Najgłębszy wykopany przez człowieka otwór sięga zaledwie dwóch procent drogi do centrum Ziemi, więc skąd wiemy, że Ziemia ma stałe jądro i obraca się ono z inną prędkością niż powierzchnia? Kiedyś sądzono, że wnętrze Ziemi to ogromna masa płynnej magmy, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku silne trzęsienie ziemi uderzyło w Nową Zelandię, a fale sejsmiczne rozeszły się przez wnętrze planety. Naukowiec Inge Lehmann, analizując dane z całego świata, zauważyła, że niektóre fale zachowywały się w nietypowy sposób. Matematyczne obliczenia wskazywały, że ich trajektoria miała sens tylko wtedy, gdy wewnątrz płynnego jądra, o którym istnieniu już wiedziano, znajdowało się jeszcze jedno, stałe jądro. Inni naukowcy potwierdzili tę teorię, analizując dokładniejsze dane i korzystając z lepszych modeli obliczeniowych. Odkryto nawet niewielkie różnice w danych, które sugerowały, że jądro Ziemi obraca się z inną prędkością niż powierzchnia. Obecnie uważa się, że jądro Ziemi przechodzi cykle przyspieszenia i spowalniania trwające około siedemdziesiąt lat, a obecnie znajduje się w fazie spowolnienia.